Witam swoje wesołe nutki. Dzisiaj przeczytam Wam parę rymowanek. Niektóre znacie, znają też Wasi rodzice. Spróbujcie powtarzać razem ze mną. Aniołek, fiołek, róża, bez, konwalia, balia, wściekły pies. Następna rymowanka. Cztery małe rude liski piły mleko z jednej miski. Jeden lisek z drugim liskiem powsadzały łapki w miskę. Trzeci lisek z czwartym liskiem wpadły w miskę z wielkim piskiem i wylały mleko z miski. Cztery małe rude liski. Ta rymowanka jest trudniejsza, ale próbujcie. Następna rymowanka. Raz i dwa, raz i dwa. Pewna pani miała psa. Trzy i cztery, trzy i cztery. Pies ten dziwne miał maniery. Maniery, czyli takie dziwne zachowania. 5 i 6, 5 i 6. Wcale lodów nie chciał jeść. 7, 8, 7, 8. Wciąż o kości tylko prosił. 9, 10, 9, 10. Kto z was kości mu przyniesie? Może ja, a może ty. Licz od nowa. Raz, dwa, trzy. I jeszcze tego się uczyłyśmy, więc będzie jeszcze ten. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak, dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Rymowanki te rozwijają mowę dziecka. Zapraszam rodziców, by uczyli dzieci. Do zobaczenia.